A.
Panie, zgłaszałeś pan siewnik?
Tak? Co żem zgłaszał?
Siewnik do anonsu.
Do anonsu?
No.
No raczej nie.
No jak kurwa nie? Jak to pisało? Pana numer był napisany w anonsach, że siewnik do sprzedania.
Ja rozrzutnik sprzedawałem.
Co?
Rozrzutnik sprzedawałem.
A!
Rozrzutnik gnoju.
No, ileś pan za ten rozrzutnik? Ojebałeś go?
No i sprzedany.
Za ile?
Za 1500 poszedł.
Chłopie, jożem ci kurwa przecież dzwonił do ciebie. Jak było to? To się chuju nie zgłaszał.
Jak ja się nie zgłosił, jak ja się zgłosił?
Nie zgłaszałeś się, ją tyle gnoju, chłopie, całą worę, tak mi zarżnęły te krowy. Muszę to rozpisać po polu.
No po chuj ci gnój.
No po chuj ci gnój, żeby zboże rosło. Nie masz drugiego jakiego?
Nie mam.
A sąsiad nie ma?
Sprzedałem pole.
Kurwa, sąsiad nie ma.
Sąsiad nie ma, nie ma sąsiada, uciekł.
A gdzie mieszkasz?
A, no w Borku Wielkim.
Gdzie?
W Borku Wielkim.
To przecie tam same chłopy rolne. Człowieku.
No, worne.
Zmieniłbyś jaki kurwa rozrzutnik, bo tak mi zajebałeś, że się nie dowejść.
Do domu czy do stodoły?
Do stodoły. No, pewno byś mi tam skołował, albo jaki pług, bo potrzebuję bruny. Nie masz.
A to znam takiego chłopa, Damian Sitko ma na imię.
Jeszcze zarobić, chłopie. Ja mam pieniędzy jak gnoju. Dogadaliby się.
A gnoju też masz dużo.
Co?
Gnoju też masz dużo.
No mam, gnoju mam od skurwysyna. 3 hektary mam pola, wszystko kurwa zasione będzie, ale nie mam czym gnoju rozrzucić.
To w ręcach.
Ręce mi od wideo bolo, chłopie, takie mam odciski, że telefon ledwo trzymam.
Takie odciski masz?
No!
O, to bida.
Kurwa, bo byś mi pomógł, zapłaciłbym ci.
O, pomóc ci nie pomogę, ale zadzwoń do Damiana Siczka, najlepiej na domowy.
A numer na heje mi podej.
Na heje, o, podam ci, podam. Już, już, tylko...
No.
Tylko czekaj, czekaj chwilę, chłopie.
No. Chłopie, czekam. Szybko. No.
Już, czekaj, czekaj jeszcze.
No rusz się, bo mi stają, muszę się ich oklepać.
Na heje, na heje będzie gorzej. A jest na heje numer, jest.
O, dawaj, dawaj.
889.
No.
Czekaj, tylko żeby nie pomylił. 9.
7, 3.
Ty, a dziewiątka to gdzie jest w telefonie?
Co?
Dziewiątka to gdzie jest w telefonie, bo tu mam drugi, dyktuję, kurwa, to na dole po prawej? Na samym dole?
Najlepiej to sobie zapisz na kartce.
No dobra, no, już to, no dawaj, dawaj. 8, 8, 9, 9, 7, 3, dawaj dalej.
Jeszcze raz? I ostatnia trójka. 9, 5, 8.
Dobra, dzięki, chłopie, będziemy walić mózgojeby, morz wino, chłopie, pijemy. Ja tam trafię do ciebie, bo ja wiem, gdzie ty mieszkasz.
Bardzo dobrze.
No, nara.